Przestało padać. Pogoda straszna dzisiaj, słuchajcie. S cztery. Jeszcze Bumblebee będziemy próbować ratować. Odpaliłem i przejechałem się kawałek. Koni, amortyzatory z zawieszeniem wraca. Bawimy się dalej, bo to trzeba się bawić. Jak dobrze pamiętamy, wahacze są luźne. Dokręcimy je e, później, nie? Tu mamy lewy, znaczy tu mamy prawy, a tu mamy lewe. Smar miedziany na śrubę. Troszkę zabawy jest, aby wcisnąć go. Trzeba od dołu trzymać, u góry kręcić. Fajnie, gdyby ktoś potrzymał, ale jak nie my, to kto? Słuchajcie, dokręcamy amortyzator. Dobra. Zleciało ee, wszystkie zabezpieczenia. Eee, teraz można zawieszenie od dołu skręcać. Już tu wsadziłem tego gościa, trzeba wyciągnąć. On jest od A B S u i od czujnika zużycia, słuchajcie. No dobra, kręcę dalej. No i dobra, drążek kierowniczy ląduje. Dobra, gość siedzi, wiadomo, że trzeba zbieżność jeszcze zrobić. E, teraz może banana wrzucimy. Pamiętajmy, że jest lewy, nie? Jak widzicie, e, śrubka w tym samym miejscu. Nie wiadomo, kiedy ja bym to skręcał. Teraz wiem, że, że ta śrubka będzie szła tutaj. No i dobra, szukamy następnych śrubek. Są skręcone, więc... No i dobra. Idziemy z następną. Zaczyna to wyglądać. No i nowe śruby są dłuższe. No i dobra. <clears throat> Trzeba przypiąć przewody do przewodów hamulcowych, podpiąć kostkę, podpiąć e, Poziomica. Powoli do przodu. Stabilizator. Idziemy na drugą stronę. To samo trzeba zrobić z drugiej. No i tak myślałem, że wrzucę sobie amorek, ale stwierdziłem, że drążki kierownicze jest więcej wtedy miejsca, więc to zrobimy pierw. Zaczniemy od drążków, tylko muszę przeciąć, żeby tą gumę odzyskać. To nie problem, gumeczka, ciach, ym, ucinamy i odzyskujemy. Są takie same. Dobra, słuchajcie, drążek przykręcony. Wlatuje amortyzator teraz. I drugi amorek leci. Pamiętacie, silnik myłem. Cała rdza z nadkola, wszystko poleciało do silnika, będzie trzeba umyć znowu. Tak jak mówię, że ciężko jest wrzucić ten amorek, u dołu trzymać, mierzyć, u góry kręcić, ale tak jak mówię, jak nie my, to kto, wszystko można, tylko trzeba mieć trochę chęci, miłości do tego, co robimy. Także bawmy się. Dobra, tu trzeba będzie jeszcze wszystko myć. Jak szlifowaliśmy, to wszystko tu poszło. Ale tym się martwimy na końcu. Pamiętajmy, że tu taka podkładka idzie i tam też. Także, żeby wróciły te podkładki. Troszkę walki było z tą śrubą, żeby wsadzić, ale da radę. Jak tą osłonę e, przewodu paliwowych, tak mi się wydaje, że to paliwowe odsuniemy, to spokojnie to zejdzie. Dobra, e, tak jak pamiętamy, skręcamy na podniesionym, ona jest niedokręcona. E, wszystkie plastiki, plasticzki wracają na miejsce. Teraz ląduje ten wahacz. Pamiętajmy, że u dołu e, sworzniem ja zamontowałem źle i sobie przypomniałem, także tak. No i dobra. E, trochę boli mnie, że ta śruba taka długa, ale ona idzie tu. E, nie ma możliwości innych śrub dać. Także co wam powiem. E, lecimy dalej. E, drążek stabilizatora. Dobra, co ciekawe, dali e, tylko dwie śruby.
A powinny być cztery takie. No jak widzicie, zostały te śruby i to od drążka kierowniczego. Yy, znając mnie, to w swoich zapasach, czeluściach yy, znalazłem. Yy, no to co? No kręcimy następne dwie tutaj do drążka. No dobra, tych gości zabiorę na warsztat. Fajnie też by było łożyska wymienić, tak myślę, ale to już właściciel. Najgorzej, że ta śruba stoi na dębowo. No nieraz tak jest, te tuleje trzeba wcisnąć. Ale to już sobie na warsztacie będę robić. Te tuleje. Chyba że zaraz je wcisnę. I tyle. I to poczyścić, to założyć. Będzie git majonez. Dobra, słuchajcie, uważam, że wygląda to zacnie i będzie naprawdę fajnie jeździć. E, tak, kiedy rdza wróci, to nie wiem. Mam nadzieję, że nigdy. Ale nigdy nie mów nigdy. Znowu pochmurnie się robi. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo chcę się wziąć za tę tetkę teraz. E, z tej strony pięknie też. Drążki stabilizatora przykręcę, e, trzeba unieść, wtedy one się zejdą, e, także już na końcu te drążki tam na dole przykręcę, nie? Do stabilizatora. Teraz kończę eskę, biorę się za T T, e, żeby było sprawiedliwie. Wczoraj padało, nie mogłem robić, także pasja, miłość, rodzina, V A G rodzina. Trzymajcie się.